Czasem najbardziej bolą rzeczy, których nie zrobiliśmy. Witaj. Tu do Ciebie mówi dzisiaj Eona. Tu rozmawialiśmy o tym niedawno, a dzisiaj to może poszerzę, a może usłyszysz o tym po raz pierwszy. To przestrzeń mojego głosu i mojej ciszy. Co niewypowiedziane, a co prawdziwe, o lękach, bezsenności, pytaniach bez odpowiedzi. Zostań na chwilę, może znajdziesz tu coś właśnie dla siebie. Cisza decyzji. Cisza. Jest późny wieczór. Może znowu nie możesz spać, a może jesteś po prostu zmęczony tym, że od dłuższego czasu tkwisz w miejscu. Z jednej strony chcesz coś zmienić, a z drugiej nie jesteś pewien, co dokładnie. Lub boisz się, co będzie i jeśli się pomylisz. I w tej niepewności płynie dzień za dniem. Ale wiesz co? Czasami to nie jest złe. Czasami nie złe decyzje nas unieszczęśliwiają. Hmm. Tylko to, że nie decydujemy wcale. Wszak wiadomo, że więcej traci się przez niezdecydowanie niż przez decyzję. To zdanie usłyszałam kiedyś w zupełnej ciszy i zostało ze mną na długo. Hmm, bo to prawda. Ile razy w życiu wstrzymywaliśmy się od działania, bo nie byliśmy gotowi, nie mieliśmy pewności, ile szans przeszło obok nas. Tylko dlatego, że czekaliśmy na idealny moment, idealne warunki, mniej strachu, ale prawda jest taka, że nigdy nie będziemy gotowi w stu procentach. Hmm. Nigdy nie nadejdzie ten idealny czas.
Podjęcie decyzji to ryzyko. To prawda. Czasami wybierasz źle. Pomyłka, strata. Może pojawić się smutek, żal, złość, ale nawet wtedy coś się wydarzyło. Ruszyło. Doświadczyłeś czegoś. Doświadczenie zawsze uczy. A nie zdecydowanie? No nie. Ono nie boli od razu. Jest ciche, miękkie, spokojne, ale po miesiącach albo latach zaczyna cię dręczyć. Hmm. Bo uświadamiasz sobie, ile rzeczy przeszło obok. Nie zrobiłeś, nie powiedziałeś, nie spróbowałeś. Zwykle z lęku, czasami z perfekcjonizmu. Boimy się porażki, odrzucenia, straty. Wydaje nam się, że jeśli będziemy trwać w zawieszeniu, to chronimy siebie. Ale to prawda jest trochę inna, a zawieszenie też boli. Tylko wolniej, po cichu, nocą. Możliwości, nowe relacje, praca, którą mogłeś dostać, słowa, które mogły coś zmienić, siebie, tego prawdziwego, który chciał coś zrobić, zanim się wycofał. Znasz te uczucie? Kiedy wiesz, że trzeba coś zrobić, ale robisz krok w tył? Nie raz, nie dwa, ale za każdym razem. A potem to już nie jest wybór, tylko nawyk. Nie pytaj, co jeśli się pomylę. Zapytaj, co jeśli nigdy nie spróbuję? Bo decyzje to nie tylko wybory, to komunikaty dla samego siebie. Każda decyzja to jakbyś mówił do siebie: wierzę, dam radę. Nie chcę dłużej stać w miejscu. Zasługuję na zmianę. Mam do niej prawo.
Nie musisz od razu zmieniać życia. Zacznij od małych decyzji, takich, które pozwolą ci się przetransformować i ruszyć do przodu. Potrafisz to, wiem o tym. Wyślij maila, zadzwoń, napisz do mnie prywatnie. Przestań czekać na lepszy czas. Powiedz, wybieram to. Niech to będzie cicha, ale pewna decyzja. Twoja, a nie otoczenia. Nie tego, czego inni oczekują od ciebie. Nie chcę ci mówić, co masz zrobić. Nie znam twojej historii. Nie wiem, z czym się zmagasz. Ale wiem jedno. Niepewność, niezdecydowanie kradną nam życie po kawałku. Czasem lepiej pomyśleć, niż nigdy nie spróbować. Lepiej popełnić błąd, niż być tylko widzem własnego życia. Więc jeśli dziś, dziś siedzisz w ciszy, zastanawiając się, czy ruszyć, to może właśnie teraz jest ten moment. Nie mów głośno. Nie musi być idealnie. Wystarczy, że będzie twoje. To był podcast. Jak myślisz, czyj? Tak, mówiła do ciebie Eona. Głos, który tworzy dla ciebie to, co przynosi cichość nocy. Dziękuję, że jesteś. I pamiętaj, decyzja to nie koniec świata. Czasem to jego początek. Oczywiście ja zapraszam Cię już teraz na to, byś zrobił pierwszy krok, mały, nieidealny, ale przede wszystkim hmm, Przyjdź na kolejny odcinek podcastu Eona. Jeśli jesteś tu po raz pierwszy, dziękuję. Jeśli zostałeś do końca, to znaczy, że było warto, że to jest ważne. Wracaj, gdy znów poczujesz, że świat jest zbyt głośny. Dobrej nocy, a może dzień dobry i odwagi, żeby wybrać, ruszyć i żyć po swojemu.